Polityki. Tym niemniej, więc sobie nie przygotowałem żadnego wystąpienia, ale kilka takich szybkich, automatycznych refleksji oczywiście przyszło mi do głowy. To jest to, o czym pan redaktor Karnowski mówił i chyba wszyscy dotychczasowi mówcy, to znaczy, że decyzja o napisaniu Lewego Czerwcowego razem z Piotrem Semką no, była odpowiedzią na monopol kłamstwa i takiego miażdżącego, miażdżącego kłamstwa, które w 1992 roku kształtowało rzeczywistość, również rzeczywistość polityczną. To było po prostu taki haust wolności i prawdy. Nigdy nie zapomnę tych rzeczywiście 200 tysięcy na pniu sprzedanych egzemplarzy Lewego Czerwcowego, gdzie z ciężarówek ludzie brali i one się sprzedawały. Widok dzisiaj zupełnie, zupełnie niespotykany, ale to był głód za wolnością rozumianą jako właśnie prawo do wolnej informacji, do wolnego słowa, do zrozumienia, co się stało z tym obozem Lecha Wałęsy, ukształtowanego w 89, 90 roku wokół jego kandydatury prezydenckiej, animowanej przez braci Kaczyńskich. Co się stało, że to wszystko poszło inaczej? Ludzie tego nie rozumieli, telewizja tego nie wyjaśniała i ta książka i siła tej książki polegała na tym, że tej prawdy syntetycznej dostarczała. I tego doświadczenia nigdy, nigdy nie zapomnę. Druga refleksja to to, że ten wybór był wyborem często egzystencjalnym. To znaczy ja pamiętam dokładnie, z jednej strony oczywiście ciekawość, że rozmawiamy z ludźmi, którym ufamy, którzy robią na nas wrażenie ludzi twardych, niezłomnych, tych, którzy mają rację. I tylko oni są ciekawi w tym momencie. Oni niosą jakąś prawdę, ale wybór był tak naprawdę egzystencjalny. Myśmy, pamiętam, gdzie powstał pomysł napisania tej książki. 3 czerwca ukazał się nasz ostatni, po raz ostatni program Refleks. W przeddzień obalenia rządu Jana Olszewskiego ukazał się ostatni Refleks. Później już nowe władze, pan Zaorski, nie zgodzili się na powrót tego programu. Siedzieliśmy z Piotrem Semką, był, pamiętam, taki upalny lipiec, chyba początek lipca, trwała sesja Sejmu już po obaleniu rządu Jana Olszewskiego i siedzimy nad jakąś zupą w Hawełce i dochodzimy do wniosku, że nie ma na nas miejsca. No po prostu nie ma miejsca dla nas w rzeczywistości. Nie weźmie nas żadna telewizja, żadne radio, żadna duża gazeta. No jesteśmy po prostu niepotrzebni. I wtedy dosiadł się do nas Grzegorz Kostrzewa-Zorbas, którego nie znałem wcześniej, Piotr chyba też nie. I zaczął opowiadać niezwykle ciekawe rzeczy na temat MSZ-u lat II i różnych spraw związanych z Rosją, Ukrainą, tak niezwykle ciekawy. Zrozumieliśmy, że jeżeli my nie napiszemy, nie utrwalimy tych wspomnień, to jakiś ważny segment historii w ogóle przepadnie. Nikt się o tym nie dowie. No ale z całym szacunkiem dla Grzegorza Kostrzewa-Zorbasa, no kto to jest Grzegorz Kostrzewa-Zorbas? Wiedzieliśmy, że to nie pociągnie. Potrzebna była rekonstrukcja i sięgnięcie do protagonistów i dziedzin życia, które opisywałyby syntetycznie stan kraju. I wtedy wpadł ten pomysł, że musi to być Jarosław Kaczyński, który powie o generalnym doświadczeniu tej wtedy przegranej rewolucji związanej z dekomunizacją czy przyspieszeniem. Musi być Antoni Macierewicz, który powie o doświadczeniu w MSZ-cie. Musi być Adam Glapiński, który spojrzy na to doświadczenie transformacji gospodarczej. Musi być Jan Parys, od którego obalanie rządu Jana Olszewskiego przez tamtą stronę się zaczęło w kwietniu 2092 roku. I wtedy będziemy mieli wszystkie ważne dziedziny decydujące i opisujące kształt życia publicznego. I wtedy w tej restauracji sejmowej, pamiętam, wpadł do głowy nam ten pomysł i przez całe upalne lato te rozmowy przeprowadziliśmy, tak żeby na jesienią już tekst spisywać. Ale doświadczenie egzystencjalne polegało również na niesamowitej sile, która z nami walczyła, to znaczy prawie wszyscy bohaterowie i autorzy tej książki mieli kłopoty i dziwne przypadki ze służbami specjalnymi, to znaczy albo przebite opony, albo przecięte przewody hamulcowe. Ja sam jadąc 17 lutego 1993 roku z promocji książki, ze spotkania z Jarosławem Kaczyńskim na Uniwersytecie Gdańskim do Warszawy, do Radia Solidarność, gdzie Piotr Jegliński zorganizował jakiś promocyjny występ w tej sprawie. Po drodze przed Warszawą 40 kilometrów zajechał mi drogę dziwny pojazd, który wtedy był taki bardzo, bardzo ślisko, wpadłem w poślizg, skasowałem samochód, ten biały Ford się w ogóle nie zatrzymał, odjechał, tak jakby dokładnie wiedział, skąd dokąd jadę, bo zresztą wychodząc ze spotkania z Gdańska informowałem, że jadę do Warszawy. Była seria dziwnych przypadków i to tym bardziej wzmagało to poczucie tego egzystencjalnego wyboru, ale wiedzieliśmy, że idziemy po dobrej stronie i opowiadamy się po stronie prawdy i że tę książkę musimy napisać. I ostatni wątek, ostatnia refleksja to niezwykła siła tego doświadczenia, to znaczy rodzaj więzi, jaka się między nami zbudowała. Często się mówi, że z polityki, z dziennikarstwa do polityki jest ruch tylko w jedną stronę. Jak Państwo wiedzą, zostałem pół roku temu prezesem telewizji, będąc kiedyś politykiem. W związku z czym pokazuje to, że zdarzają się wyjątki, zdarza się czasem ruch w drugą stronę. Ale mam wrażenie, że to jest właśnie wyjątkowa siła tego doświadczenia. To znaczy to, że to zaufanie, to danie świadectwa prawdy, jakie udało nam się pomieścić w tej książce, sprawiło, że pomimo różnych zakrętów w relacjach pomiędzy nami, czy Naszym z Antonim czy z Jarosławem Kaczyńskim, czy między nawet i samymi politykami przez te wszystkie lata, to jednak rodzaj dania tej prawdy i silnego doświadczenia pokoleniowego, generacyjnego, być może generacja, ale w jednym wydarzeniu braliśmy udział, że stanęliśmy po słusznej stronie.